Hejo, hejo moje robaczki kochane, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, o jakim mnie prosiłyście w komentarzach i wiadomościach prywatnych. Będzie to filmik mianowicie Ready to School, czyli gotowa do szkoły. Tak, ja i szkoła, wiecie co, wiecie kiedy to było? To było dosłownie gdzieś, nie wiem, ale chyba w 45, także to jak ja się przygotowywałam do szkoły, a to co jest teraz, to jest w ogóle niebo a ziemia. Ale dobrze. Postanowiłam zamknąć na chwilę oczy, przenieść się do tych czasów, kiedy chodziłam do szkoły. No i taki filmik mam nadzieję, że Wam przygotuję. Oczywiście skupiam się tutaj, wiecie co, w największej mierze na takich naprawdę nastoletnich dziewczynach, skromnych dziewczynach, chociaż wiem, że teraz o skromność bardzo trudno. Ale tak, właśnie na takiej skromności, dziewczęcości i taki makijaż planuję Wam tutaj pokazać. Także jeżeli jesteście zainteresowane, to zostańcie ze mną. Przystępujemy więc do make-upu. Ja pokażę Wam, czego będę używała. Więc tak, jeżeli chodzi o twarz, na twarz użyję z Moi Skin Define Hydro Foundation z witaminą E oraz z jojobą Natural Beige. Na pewno go pamiętacie. Uważam, że jest to bardzo fajny kosmetyk i na pewno jest przeznaczony właśnie do młodych dziewczyn. Następnie Moi Skin Define Hydro Powder z tymi samymi właściwościami. Mam nadzieję, że dobrze widać. Ok. Brwi oczywiście zaznaczam standardzik, po prostu Betty, że to. Do mojego make-upu oczu użyję Gosha. Użyję tą paletkę z rozświetlaczami, bronzerami. Ostatnio się mnie pytałyście, co miałam na oczach i ja właśnie użyłam, wiecie co, paletkę. W całości użyłam na swój make-up oczu, paletkę ze Sleeka. Także bardzo często jest tak, że właśnie używając rozświetlacza i bronzera robię po prostu makijaż oka. Zobaczymy, czy będę musiała, przepraszam, użyć. Jeżeli tak, to użyję jeszcze może tego bronzera do podkreślenia troszeczkę kości policzkowych. Jeżeli nie, posłużę się paletką ze Sleeka. Tutaj mamy rozświetlacz, róż i bronzer, także wszystko, co jest nam potrzebne do konturowania twarzy. Możemy użyć ją również do makijażu oka. Usta zaznaczę i podkreślę tylko i wyłącznie delikatnie błyszczykiem, bo jak wiemy, do szkoły nie warto i nie należałoby malować mocno i podkreślać ust. Oczywiście korektor do zakrycia naszych jakichkolwiek niedoskonałości, czy dla dziewczyn, które mają problem z pryszczami, nie z pryszczami, z wypryskami, z jakimiś niedoskonałościami skóry, polecam korektor. Ja do mojego make-upu użyję pędzelków, nie jest to koniecznością, użyję również zalotki, użyję tuszu tego Super Color 24 z Rimmela.
Jeżeli o pędzelki chodzi, na pewno używamy do brwi, na pewno przynajmniej jeden do nakładania cieni, natomiast to użyję do nałożenia pudru i oczywiście to do wykonturowania twarzy. Także let's go! Zaczynamy, moje drogie. Na twarzy mam krem tylko i wyłącznie jakiś, wcześniej jeszcze miałam oczywiście umytą, oczyszczoną twarz, także nakładamy. Ja nakładam oczywiście w tym momencie palcem, nie będę się bawiła chyba raczej w żadne pędzelki. Nie każda pędzelek posiada, także ja pokazuję Wam taki naprawdę najprostszy sposób, najszybszy myślę, nałożenia po prostu wykonania make-upu przed szkołą. Jak wiemy, rano wstając nie mamy zbyt wiele czasu. Nakładamy. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze tutaj widzicie. Was, które posiadają większą ilość kosmetyków, możecie położyć sobie również jakąkolwiek bazę, jakiś taki, wiecie, primer pod make-up. Dobrze, ja sobie go jeszcze troszeczkę dołożę. Jak widzicie, jest to taki bardzo naturalny, naprawdę kolorek. No i dobrze, i można powiedzieć, że ta jedna taka jakby podwójna w sumie warstwa powinna nam wystarczyć. Zobaczcie. Grzeczny, to będzie naprawdę grzeczny, fajny. Jeżeli oczywiście ten kosmetyk jest dla Was za jasny, ja tutaj przygotowałam sobie po prostu taki, wiecie, żeby dla porównania Wam zrobić. Przygotowałam sobie jeszcze taki zastępnik. Możemy sobie delikatnie przyciemnić. Możemy zmieszać sobie w ogóle na przykład krem BB z podkładem jakimkolwiek dla uzyskania lepszego efektu ciemniejszej cery. Zobaczcie, on nam troszeczkę jeszcze bardziej po prostu przyciemnia cerę. Dobrze wcieramy, naprawdę dbamy o to, żeby dobrze wetrzeć tutaj w partię włosów, bo no żeby po prostu nie mieć efektu maski, tak? Tak jak to większość dziewczyn czyni, czyli po prostu malują się dotąd, reszta tak jakby jest pomijana i to naprawdę wygląda sztucznie, nienaturalnie i nieładnie i nieestetycznie. Dobrze. Także posłużyłam się tutaj Bourjois Healthy Mix Serum. Kolorek ja mam Light Bronze, czyli po prostu bardzo delikatny brąz. Kolorek numer 56. Prezentuje się tak. Ła, nic się nie stało. Na twarzy prezentuje się tak. Dobrze, ja teraz przypudruję. Przepraszam bardzo, ja sobie tutaj wyłożę telefon z głośniczka. Okej. No i nabieram sobie, zobaczcie, jak się troszeczkę pyli. No i przypudrowuję sobie całą twarz dla utrwalenia podkładu.
I po to, żeby może aż tak bardzo nam się ta skóra nasza nie świeciła, używamy najczęściej pudru transparentnego. Starajcie się nie używać pudrów takich brązowych jakichś naprawdę, bo to jest, mówię, do szkoły nie bardzo, nie bardzo. Ok, myślę, że wystarczy. Twarz leciutko przypudrowana. Teraz podkreślę sobie delikatnie bardzo brwi. Używam do tego tej mojej standardowej paletki, która już jest Wam dobrze naprawdę znana. Ja myślę, że zdecydowanie już wystarczy. Możemy trochę przetrzeć palcem, jeżeli gdzieś mamy za mocno. Możemy oczywiście użyć wosku, możemy do tego też użyć niekoniecznie takiej paletki specjalnie przystosowanej do brwi. Możemy użyć każdego ciemniejszego, brązowego lub czarnego lub szarego, grafitowego cienia z jakiejkolwiek paletki. Ja nałożę sobie odrobinę oczywiście bronzera, wróć, korektora, żeby troszeczkę odświeżyć, otworzyć nasze spojrzenie. Możemy nałożyć go też odrobinkę na górną powiekę, tuż pod łukiem brwiowym. Nie nakładam go dużo, jak widzicie. Będzie to również fajna baza pod nasze cienie oczywiście. Dobrze. Ok, delikatnie bardzo wklepujemy, nie trzemy pod oczami, bo wiemy przecież, że to jest bardzo, bardzo wrażliwa skóra jest pod oczami, bardzo. I takie tarcie może po prostu nam się odwdzięczyć, no zadośćuczynić po prostu, wiecie, jak będziemy starsze. No a tego nie chcemy. Teraz użyję sobie na moje powieki. Używam paletki w tym momencie z Gosha, mogłabym równie dobrze użyć ze Sleeka lub z Revolution, jakąkolwiek macie. Najjaśniejszy cień, najjaśniejszy, czyli w tym przypadku u mnie ten, nakładam po prostu na całą powiekę. Drugie oko robię dokładnie to samo. O. Ok, troszeczkę jeszcze w kącik oka dla rozjaśnienia spojrzenia. Dobrze, teraz użyję kolejnych dwóch, zmieszam je ze sobą. To będzie ten taki, te dwa kolorki wyżej, powyżej po prostu, z waszego rozświetlacza jakiegokolwiek. Będzie również naturalne takie, bardzo naturalne wykończenie. I teraz biorę ten najciemniejszy, czyli ten tak zwany bronzer już z tej paletki i kładę sobie w zewnętrznym kąciku oka. Czyli po prostu delikatnie, ale to bardzo delikatnie przyciemniam sobie to oko.
Co fajnie zamknie nam po prostu cały makijaż oka. Ok, teraz do konturowania twarzy użyję paletki ze Sleeka, czyli używamy bronzera. Bardzo delikatnie podkreślając, bardzo delikatnie uważajmy, podkreślając nasze kości policzkowe. Czyli oczywiście używamy bronzera tuż pod kością policzkową. Tutaj aż koło skroni. Jak widzicie, tutaj pod kością policzkową. Skupiamy się tylko i wyłącznie i pamiętajmy, żeby dochodzić aż tutaj do włosów, żeby ten jednak kawałek tutaj koło włosów nie był po prostu jaśniejszy, bo będzie to wyglądało naprawdę bardzo nienaturalnie. Jeżeli macie wysokie czoło, możecie dodać sobie odrobinę bronzera tuż na czoło, na samym tutaj szczycie czoła, że tak powiem. Ok, możemy zmniejszyć sobie odrobinę nos, kładąc na skrzydełka nosa. Te, które mają szeroki nos, kładą sobie rozświetlacz na skrzydełka nosa, w ten sposób sobie nos optycznie powiększycie. Teraz używam rozświetlacza, kładę na część nosa, na czoło. Jak widzicie, do tego używam jednego pędzelka i jednej paletki. Do powiększenia odrobinkę ust. Na łuk Kupidyna nakładam sobie rozświetlacz, odrobinę na brodę. Twarz będzie wyglądała bardziej symetrycznie. Oczywiście tutaj nad kośćmi kładziemy rozświetlacz bardzo delikatnie, odrobinę różu. Jak widzicie, do tego wszystkiego używam tylko i wyłącznie jednej paletki. Dobrze, ja sobie to wszystko jeszcze pozwolę rozsmarować większym pędzelkiem. Wiecie, co Wam jeszcze tylko powiem? Taką nowostkę. Ta świeczka, którą zakupiłam, to była chyba Beach Holiday. Po prostu fantastyczna, fantastyczna. Pachnie mi tak tu wakacjami, że zamiast po prostu świąt, to ja tutaj wakacje czuję, naprawdę. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej podkreślić swoje kości policzkowe, możecie dołożyć sobie bronzera. Nie wiem tylko, jak to w każdej ze szkół po prostu wygląda, czy taki make-up naprawdę możecie sobie czynić, czy nie. Ja odrobineczkę, zobaczcie, odrobinkę go po prostu dołożę. Starałam się wybrać naprawdę kosmetyki takie dostępne na każdą kieszeń, bo jak wiemy, no, w wieku szkolnym nastolatki nie zarabiają, chociaż ja dorabiałam, pilnując dzieciaczki, co już wiecie. Ale to wiadomo, to nie są żadne, nie wiadomo jakie pieniądze, także staramy się raczej trzymać na coś do ubrania. No, w sumie na kosmetyki też. Ale mając takie drobne, że tak powiem, w portfelu raczej nie szastamy na nie wiadomo jak na kosmetyki. Maluję oko. Mam nadzieję, że Wy wszystko dobrze widzicie. Ja Wam się jeszcze przybliżę.
Dobrze. Używam do tego, tak jak jeszcze raz Wam powiem, Super Color z Rimmela. Ten tusz. Chcę osiągnąć bardzo naturalny, naprawdę look. No i malujemy. Makijaż oczu mam już praktycznie skończony. Warto również, dziewczyny, przy sobie mieć zawsze patyczki kosmetyczne. Polecam Wam bardzo serdecznie, ponieważ na każde nasze jakieś takie niedociągnięcia po prostu sprawdzają się świetnie. Teraz na koniec tylko i wyłącznie podkreślam usta. Robię to Catrice Beautifying Lip Smoother, czyli taki po prostu taki nasz balsam. Przez to, że fajnie się błyszczy, powiększa nam troszeczkę optycznie usta, fajnie je podkreśla. No i tak się prezentuje mój ready to school look. Myślę, że użyłam wszystkich kosmetyków. Mundurek prawie że na sobie mam. To nie jest mundurek oczywiście. Jeżeli możecie nosić biżuterię, nie wiem, jak jest w Waszych szkołach, możecie sobie wykorzystać jakieś bardzo drobne pierścioneczki, delikatne. Do tego moja bransoletka, czyli ręce prezentują się tak. I mój makijaż prezentuje się tak. Bardzo delikatny, bardzo subtelny, bardzo dziewczęcy, myślę. Nic raczej, niczego nie jest za dużo, nic nie jest przesadzone, do niczego raczej w szkole nikt nie powinien się przyczepić. Także no jeżeli możecie, mówię, to możecie sobie mocniej troszeczkę podkreślić oko. Możecie użyć jakiegokolwiek innego kolorku na usta. Ja akurat tutaj postawiłam na naprawdę naturalny. Nie będę tutaj rozpuszczać nawet włosów, nie wiem, jak w Waszych szkołach, czy możecie mieć rozpuszczone, czy musicie mieć spięte, bo teraz wiem, że jest naprawdę różnie. Ja oczywiście standardowo coś muszę z nimi zrobić, możecie sobie zrobić kucyka, możecie upiąć sobie na bok, możecie zrobić cokolwiek z Waszymi włosami, co sobie tylko życzycie i to, na co Wam po prostu wolno w szkole. Możecie fajnie gdzieś na przykład z boczku sobie tutaj leciutko upiąć. Ja bardzo lubię na przykład rozpuszczone i tutaj po prostu bardzo delikatnie na przykład spięte jakąś spineczką. Także bardzo dziewczęco, bardzo delikatnie, bardzo subtelnie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście bardzo proszę o łapka w górę. Zapraszam Was oczywiście na mojego Facebooka, na Twittera, na Instagrama i Pinteresta. Tam również możecie pooglądać moje zdjęcia, jakie wstawiam. Zobaczcie w ogóle, no ja muszę Wam to pokazać. Córcia w ogóle zrobiła mi właśnie kawę. Nie dość, że w moim w tym momencie ulubionym kubeczku ze Starbucksiunia, to jeszcze po prostu kawcia od córci. Także dziękuję, kochanie, bardzo.
Kawa przed szkołą również dobra rzecz. No i tak się prezentuje mój ready to school. Córcia, jak się podoba? Córcia pokazuje, córcia, tak, już jak zwykle łapka w górę, także bardzo się cieszę. Tak jak mówię, jeżeli Wam się podobało, to bardzo proszę łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. Jeżeli macie do mnie jakiekolwiek zapytania, piszcie również do mnie w komentarzach, piszcie do mnie w wiadomościach prywatnych, piszcie do mnie jeszcze dalej, jakie macie propozycje, chociaż ja mam taką listę naprawdę, najchętniej to bym jednego dnia nagrała Wam 1500-900 filmików, gdyby tylko czas mi na to pozwolił. No i dobrze, i cóż, no i żegnam się z Wami, ściskam Was mocno i do usłyszanka. Pa!